Cześć, witam Was na moim kanale i dzisiaj zrobimy taki chyba jeden z większych projektów na moim kanale, ponieważ będziemy customować buty, a dokładnie Air Force'y jedynki. Jeżeli chodzi o wzór, na jaki będziemy to customować, to tutaj Wam się to pojawia na ekranie. To są tak zwane Air Force'y Earth Tone, które nie są dostępne w sprzedaży, więc jeżeli takie chcecie, musicie je sobie sami pomalować albo powierzyć to jakiemuś specjaliście. I ja właśnie będę to robić sama. Jak widzicie, zrobię to na butach, w których już chodziłam i których używałam, więc one gdzieniegdzie mają jakieś zagniecenia, przybrudzenia i mam nadzieję, że właśnie ten proces customowania je odświeży. I oczywiście pierwszym krokiem jest wyciągnięcie sznurówek razem właśnie z tą blaszką z napisem A F jeden, a następnie zaklejenie tej podeszwy taśmą malarską, co nie jest konieczne. Jeżeli macie taką wprawioną rękę, nie musicie tego robić, aczkolwiek polecam, bo ja się czuję znacznie bardziej swobodnie, jeżeli sobie to jednak zakleję. I taki gotowy, już oklejony taśmą but trzeba jednak jakoś spreparować przed malowaniem. I ja używam do tego acetonu. Są takie specjalne preparaty, które służą właśnie do takiego przygotowania skóry przed malowaniem i customowaniem. Ja czegoś takiego nie kupiłam, ale sprawdził mi się bardzo dobrze zwykły aceton, tylko właśnie ta wata troszeczkę się przyczepiła do niektórych nitek, ale spokojnie da się to łatwo usunąć szczypcami. Tutaj widzicie moje farby, to są farby od Angelusa. Wydaje mi się, że najlepsze farby do customowania. Jeżeli chcielibyście takie kupić, to w opisie zostawiam Wam do nich linka, ponieważ one nie są tak łatwo dostępne w Polsce. A teraz zabieramy się już do malowania i jak widzicie, zaczynam od tego tutaj miejsca, na którym użyję koloru, który jest połączeniem i brązowego, i beżowego. Jest to taki miks. Wydaje mi się, że jeszcze to lekko rozjaśniałam kolorem białym i tak mniej więcej się prezentuje ten kolor. Wiadomo, że ja nie odtwarzałam idealnie tych Air Force of Earth Tone, bo do nich potrzebowałabym bardzo dużej ilości różnych odcieni farb. Ja kupiłam trzy podstawowe, które wydaje mi się, że są niezbędne i na nich będę bazować. Dlatego te Air Force'y będą troszkę inne, ale mimo wszystko, jak zobaczycie efekt końcowy, to na pewno Wam się spodoba.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
Jeszcze zapomniałam wspomnieć, że do malowania butów używam takiego najzwyklejszego pędzelka, po prostu do malowania, najzwyklejszych pędzli do farb. I ten akurat bardzo dobrze mi się sprawdził, bo większość buta właśnie malowałam takim pędzelkiem, który wygląda jak pędzelek od eyelinera, jest dokładnie tak samo ścięty i ewentualnie jakieś takie mniejsze przestrzenie malowałam takim cieńszym po prostu, ale ten od eyelinera naprawdę mega dobrze mi się sprawdził i mogę go serdecznie polecić. Jeżeli znajdziecie w jakimś sklepie właśnie z takimi artykułami papierniczymi taki pędzelek, to koniecznie go bierzcie do tego customowania.
So then, why?
I teraz pamiętny moment, ponieważ będę malować swoosh, czyli właśnie ten taki znaczek Nike'a tutaj, który widzicie na butach. I ja na początku pomalowałam go taką farbą, takim kolorem, który sama stworzyłam, ponieważ był to taki połączenie tego beżowego i białego, ale ostatecznie stwierdziłam, że nie do końca mi się on podoba i malowałam bezpośrednio tym beżowym już z tego słoiczka. Stwierdziłam, że taki czysty beżowy będzie najlepszy, dlatego też na późniejszych ujęciach możecie zobaczyć, że będzie ten swoosh troszkę ciemniejszy.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
I teraz zajmiemy się zamalowaniem tej przestrzeni, w której znajdują się sznurówki. Do tego oczywiście użyję koloru Dark Brown od Angelusa i tego właśnie pędzelka, jakiego nazywam od eyelinera. Yy, może Wam się wydawać, że ten kolor jest zbyt ciemny i faktycznie, jeżeli chodzi o odwzorowanie tych butów Earth Tone, yy, to faktycznie jest on znacznie ciemniejszy, ale okazało się, że przy wymieszaniu tej brązowej farby z białą wychodzi, wychodził mi taki kolor szary i bardzo mi się nie podobał, dlatego stwierdziłam, że maluję bezpośrednio tym brązowym, ale koniec końców również efekt końcowy mi się podoba.
So then, why? It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
Character.
So then, why?
I jeżeli cały nasz bucik jest już pomalowany, to wystarczy go tylko zostawić do wyschnięcia na maks godzina, bo naprawdę te farby schną bardzo szybko, i nałożyć finisher. Ja używam finishera matowego z Angelusa, którego też dostaniecie w tym sklepie, do którego macie link w opisie. Szczerze powiem Wam, nie wiem, czy ten finisher jest niezbędny. Wydaje mi się, że przezorny zawsze ubezpieczony i jednak lepiej takie buty zabezpieczyć w razie gdyby coś im się miało stać, ale w dotyku i w wyglądzie wydaje mi się, że niewiele się zmieniło. Jak widzicie, ja tutaj gdzieniegdzie nakładam za dużo tego finishera, więc to tak trzeba wymierzyć, żeby wiadomo, nie przesadzić z tą ilością, tylko tak pomalować te buty, ale nie żeby gdziekolwiek Wam się ten finisher zbierał, dlatego ja też gdzieniegdzie coś tutaj wycieram, ale koniec końców również wyszło to bardzo, bardzo w porządku.
I tak wyglądają moje skustomowane Air Force One. Mam nadzieję, że Wam się spodobały, że cały odcinek Wam się spodobał. Możecie opinię o tych butach wyrazić w komentarzach. A, a ja serdecznie zapraszam Was na moje pozostałe filmy. Do zobaczenia. Pa!